Witajcie, prawdziwi Polacy. W ho- hotele w Anglii mają być wyburzane. Ale czy wszystkie hotele? No nie, ale chyba <laughs> większość. Hotele, motele, prywatne domy, które przyjmują y, imigrantów, mają być wyburzane. Oczywiście te hotele, które przyjmują imigrantów e, chrześcijańskich, nieżydowskich i czy też muzułmańskich, e, e, arabskich, nieżydowskich, nieżydowskich, no bo muzułmanie, no to wiadomo, że wiara, religia muzułmańska, chrześcijanie to chrześcijańska, nieżydowska. E, I te hotele mają być wyburzane i, e, i ludzie mają być piętnowani w społeczeństwie i o tym mowa jest w Anglii. Tutaj mam artykuł otwarty, widzicie. Tytuł Migrants Hotels should be named and shamed. G B News, czyli Wiadomości Wielka Brytania. Więc posłuchajmy teraz.
This is an option that has now been taken off the table. And I think uh, to go further, these all these
To jest opcja, która teraz nie została wzięta z, ze stołu. I myślę, że idąc dalej należy, ta kobieta mówi, myśląc, że idąc dalej należy wymienić wszystkie hotele, które bez wahania zamknęły swoje drzwi przed klientami, aby zapewnić schronienie ubiegającym się o azyl.
hotels that were happy to shut their doors to the public to accommodate these asylum seekers need to be named and
E, czyli, czyli trzeba, tak jak ona mówi, że trzeba te hotele pozamykać, zburzyć, shamed yy, i tak dalej, bo jak ona za chwilę mówi, nie powinny być w społeczeństwie. No to jak hotel nie powinien być w społeczeństwie, to co będzie stał taki pusty i straszył? No nie, no. <laughs> Ma na myśli wyburzenie tego hotelu, żeby, żeby, e, mm, żeby ukarać, ukarać za hotel, który przyjął imigrantów, ale czy hotel nie jest od tego, żeby przyjmować klientów? Ona to mówi, hotel nie przyjął klientów, przyjął imigrantów. No ale imigranci to też klienci. Hotel przyjmuje imigrantów, a e, płacą e, podatnicy. Hotel ma pieniądze za tych imigrantów. To tak jak ja bym zapłacił na przykład za kogoś i powiedział, o, niektórzy tak robią, e, płacą za hotel i bezdomny na przykład na dwa, trzy dni czy na tydzień może w hotelu pomieszkać, wykąpać się, zjeść. Czy to znaczy, że trzeba ten hotel wyburzyć, wskazać palcem, że nie powinien ten hotel wrócić do społeczeństwa, bo jakiejś bezdomnej osobie ktoś tam wykupił pokój w hotelu? No nie, to jest interes, to jest czysty, prosty interes, tu nie ma żadnego oszustwa ze strony hotelu. Co najwyżej jest oszustwo ze strony rządu z, z przyjmowaniem imigrantów i innych tego typu rzeczy. A i z zarządzaniem podatkami podatników. Więc hotel nie jest niczemu winien. Czy tak uważacie też? Napiszcie w komentarzu. I tutaj jest tak, żeby wy, wskazać te hotele, shame, czyli poniżać te hotele, name and shame, czyli nazwać, nie wiem jak ona chce nazywać te hotele, i shamed, poniżyć.
Shamed. They cannot come back into the public life. I said
They cannot come back to public life, mówi ta kobieta, czyli nie mogą już powrócić do życia publicznego te hotele, czyli ona ma na myśli wyburzanie, wyburzanie, tak jak na przykład tam w Palestynie jest wyburzanie różnych tam hoteli, ostatni kościół wyburzono. Oczywiście mówimy to o wyburzaniu w odpowiedni sposób. I, i tak dalej, i tak dalej. Co dalej? Mówi ta kobieta. Ja tylko tłumaczę.
they have not done a massive disservice to their
Powiedzi- powiedziałem, że nie wyrządzili.
communities by taking this money with, with, with little regard
Yy, yy, ona uważa, że wyrządzili wielką krzywdę, przyjmując te pieniądze bez zastanowienia się nad tym, jaki wpływ mają one na społeczność i jej spójność.
into what actually it's doing to the community and community cohesion, but also
No to już się wypowiedziałem. Hotel nie jest winny. Przy, przy, przyjeżdża ktoś, płaci za azylantów, przyjmują, azylanci mieszkają, hotel ma e, pełne, <laughs> zapełnione wszystkie pokoje, tak jak nie, nie miał podczas gdy na przykład turyści są, turyści raz wynajmują, raz nie wynajmują, więc hotel nieraz ma osiemdziesiąt procent obłożenia, tutaj ma sto procent obłożenia, pewne pieniądze, na przykład na pięć lat, bo rząd zapłaci za pięć lat i pięć lat tam mieszkają, więc od razu mają te pieniądze na pięć lat. E, no, każdy z nas by tak zrobił. Każdy z nas, kto by miał hotel, by się ucieszył. O, pewne pieniądze na pięć lat na przykład, nie? O, mogę kupić jacht. E, I tutaj e, to nie jest kwestia hoteli, e, bo hotel tu nie wyrządza żadnej krzywdy społeczności. Nie. To wyrządzają ci, którzy są wyborcami, którzy wybierają takich ludzi i dają im takie narzędzia do wykorzystywania niewłaściwie podatków naszych i do stwarzania niebezpiecznych sytuacji w państwie, bo to nie hotel stwarza tę sytuację, tylko ci, którzy tworzą prawo, ustawy i tak dalej, i tak dalej, wybrani przez wyborców z Lipy, czyli Lipa, Lewica i Prawica, nazwę, nazwę to ja wymyśliłem, Lipa, Lewica i Prawica.
I dalej.
So you're right, the government is stuck now because basically they have they either have to really get serious about offshore processing or
Teraz government stuck, czyli utknął, bo teraz naprawdę musi się zająć się kwestią albo powstrzymaniem poza krajem przybywania osób, albo deportacją. Teraz naprawdę musi się zająć, mówi ta kobieta. Napisane jest, naprawdę poważnie zająć się kwestią, czyli wcześniej chyba nie zajmował się naprawdę.
deportation. The problem that you have is even if the, they do have um, move these uh, individuals to H M Os, what about the people that are not within sort of the asylum system?
I tutaj jeszcze ta kobieta mówi, że
They've come and claimed asylum, but we don't know where
nawet jeśli indywidualnie zajmie się rząd tymi ludźmi, którzy przybywają,
they live. Maybe they have relatives here that are housing them.
You can't put them in H M Os.
And, uh, no, but, it's, but the thing is, that's just
There's no security at H M Os.
to
one, one half of the equation. There are people coming here that already have
oni, to ta kobieta mówi, że oni already have, czyli już mają tutaj jakieś rodziny, które ściągają ich z różnych krajów. Te rodziny ściągają i tak samo jest z polskimi rodzic, rodzinami. Znam wiele rodzin, które ściągają, ściągają czy babcię, dziadka, czy rodziców do Anglii, żeby mieszkali razem. Jedni nie chcą, chcą zostać w Polsce, inni przyjeżdżają, czy ściągają żony z dziećmi. Mężowie najpierw przyjeżdżają, szukają mieszkania, pracy, później ściągają żony z dziećmi. To jest normalne. I, i tak samo w hotelach dla bezdomnych znam kilka rodzin, które czy były w hotelach dla bezdomnych polskich, czy w motelach dla bezdomnych, czy prywatnie dla bezdomnych. Są jakieś loka, lokum. Nieraz ktoś się ogłosi, jakaś polska rodzina, że nagle została wyrzucana i jacyś Polacy oferują z dobrego serca. A to ja wynajmę ci na przykład pokój dla was, bo nie będziecie spać na ziemi z dziećmi, no to wynajmę ci tam na przykład pokój na jakiś czas za darmo na przykład, czy coś z dobrego serca. Tacy zdarzają się Polacy. I tutaj ta, ta osoba mówi, że nie tylko trzeba zająć się deportacją tych, którzy przybywają, ale również poszukać te, te resztę rodzin i też zająć się ich deportacją. To coś jak widzimy teraz w Ameryce. W Ameryce e, widzimy, że, że e, tam też łapanki są na ulicach. Nie tylko tych, którzy przybywają, ale również rodziny, dzieci, e, koty, psy i inne zwierzęta, łapanki i no koty, psy to idą do uśpienia, bo jak deportują rodziny, to te tysiące psów i kotów tam trafia do schronisk i masowo tam usypiają. Taki masowy zwierzęcy holokaust. Pozdrawiam serdecznie, a, a te zwierzęta mogłyby być z rodzinami, no ale Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy. Ja wam przetłumaczyłem tylko, co mówią za granicą. Między innymi o Polakach. Pozdrawiam.